Cześć, Andrzej Matuszewski. Witam Cię na kolejnym spotkaniu z cyklu Jak prowadzić zdrowy styl życia. Dzisiaj opowiem o wpływie psychiki na nasze zdrowie. Wyniki badań pokazują, że aż około dwie trzecie dolegliwości fizycznych jest związanych z psychiką. Rzeczywiście, im lepsze mamy samopoczucie i ogólny dobrostan umysłowy, tym mniej mamy problemów z ciałem. Współcześnie zdrowie rozumiemy jako harmonię między innymi umysłu i ciała. Jeśli jedno szwankuje, zaraz widzimy efekt w drugim. Choroby i schorzenia, na których powstanie wpływa nasza psychika, nazywamy psychosomatycznymi. Należą do nich między innymi otyłość i anoreksja, choroba wrzodowa, astma, nadciśnienie, migrena i liczne alergie oraz bóle kręgosłupa i bezsenność. Stan psychiki wpływa na nasz wygląd, szczególnie twarzy, na której tworzą się zmarszczki, a skóra jest szara i pozbawiona blasku. Zła kondycja psychiczna odzwierciedla się również w naszym ciele. Na przykład strach wywołuje wzrost potliwości, rozszerzenie źrenic i napięcie mięśniowe. Bardziej złożone stany psychiczne mogą wpływać na rozregulowanie pracy poszczególnych narządów, na przykład śledziony lub tarczycy. Zapoznając się z badaniami z zakresu psychosomatyki, która jest nową dziedziną nauki i zajmuje się rozpatrywaniem wpływu czynników psychicznych na organizm człowieka, możemy zaobserwować silne związki pomiędzy podwyższonym poziomem lęku i depresji a chorobami skóry. Kłopoty z żołądkiem i dwunastnicą często związane są z tłumieniem agresji i lęku. Zespół jelita drażliwego jest natomiast głównie powodowany przez stres. Przykładów jest wiele, ale co najważniejsze to, że będąc świadomym swoich stanów psychicznych, masz ogromny wpływ na swoje ciało. Ludzie, którzy nie zwracają uwagi na swoje potrzeby emocjonalne, zazwyczaj odczuwają więcej negatywnych emocji, zupełnie tego nie kontrolując. Następstwem jest nie tylko złe samopoczucie. Emocje wpływają na działalność układu nerwowego oraz w znacznym stopniu zmieniają gospodarkę hormonalną, co może przyczynić się nie tylko do pogorszenia samopoczucia, ale powoduje także rzeczywiste zmiany w organizmie, niejednokrotnie trudne do uleczenia i prowadzące do śmierci. Pod wpływem negatywnych emocji twój organizm silniej odczuwa także skutki stresu codziennego, co również wpływa na rozwój różnych chorób.
Kiedy już wiemy, że przyczyną wielu chorób są negatywne emocje i jeśli znajdziemy ich powód, to wówczas naturalna zdolność organizmu do samouzdrawiania zostanie odblokowana. Pozytywne myślenie wzmacnia bowiem system immunologiczny organizmu i stymuluje powrót do zdrowia. Nową gałęzią medycyny konwencjonalnej jest psychoneuroimmunologia. Dzięki niej zaczynamy rozumieć psychologiczne mechanizmy odpowiedzialne za relacje umysł-ciało oraz to, w jaki sposób emocje są przekładane na substancje chemiczne, które wpływają na układ obronny organizmu i inne mechanizmy uzdrawiające. Rezultaty badań psychoneuroimmunologów dowodzą, że psychika ludzi jest ściśle powiązana z funkcjonowaniem całego organizmu. Pokazuje to, że przeżywane odczucia i emocje mają istotny wpływ na zdrowie. Stany psychiczne, nasze emocje oddziałują na mózg, który z kolei drogą nerwową wysyła różne sygnały do innych części ciała. Powstaje reakcja organizmu na daną emocję czy myśl. To, co myślisz, wpływa na twój układ nerwowy, a przez to na gospodarkę hormonalną i układ immunologiczny, czyli odporność na choroby. Dziękuję za uwagę i zapraszam na następne spotkanie. Jeśli zainteresował Cię temat zdrowego stylu życia i chcesz go prowadzić, to przyłącz się do nas i prowadź go z nami. Wejdź na naszą stronę oraz subskrybuj nasz kanał, klikając poniżej. Kończę naszym wellnessowym pozdrowieniem. Bądź well!